Witam Was na moim kanale. Dzisiaj wymienimy filtr kabinowy. Także zapraszam Was do oglądania, zapraszam do subskrypcji. Filmik będzie króciutki, więc nie przedłużając, zaczynamy. Do wymiany filtra kabinowego nie potrzebujemy nic specjalnego. Zdejmiemy tę uszczelkę w całości. O. I zdejmujemy tą osłonę. Ona powinna nam wejść do przodu. Tak od żadnych problemów. Tu mamy nasz filtr kabinowy, wypinamy i tak naprawdę wyciągamy, mamy go na wierzchu. Tak wygląda nasz stary filtr. I bierzemy filtr ten nowy, który sobie upodobaliśmy. Ja lepiej polecam brać węglowe, mimo że są droższe, o wiele bardziej funkcjonalne. Wkładamy. Tutaj mamy informację, jak może być, jak jest przepływ powietrza. Stąd tam, czyli strzałką na dół. Włożone. Zapinka. No i teraz trzeba ją włożyć. Jest ciut trudniej niż wyjąć. Bo trzeba trafić między tutaj w ten kołnierz. Nie wiem, czy będzie widać, ale jak se rozmontujecie, to na pewno będziecie widzieli, o jakim kołnierzu mówię. Wkładamy. Z jednej i z drugiej strony. Przykładamy i lecimy z uszczelką z powrotem.
I to już tyle z wymiany filtra. Możemy się cieszyć świeżym powietrzem. Naprawdę jest różnica. Zachęcam Was do oglądania mojego kanału. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji, do postawienia palca w górę, do umieszczenia komentarzy pod tym wideo. Dziękuję i do następnego. Hej.